Hej wszystkim, to Armed2012 i zapraszam do kolejnego odcinka serii League of Legends. Gram po raz drugi w życiu. Nie, dobra, może nie, raczej w życiu, dobrze mówię, w życiu. Karthusem. Ostatnio też grałem. Gramy ja sam. Znaczy gramy Karthus, Teemo, Blitzcrank z ciekawym skinem. Kayle ze skinem, Fiora na Ashe ze skinem, który pierwszy raz w życiu widzę. A reszta normalnie. Szybko coś już widzę. Komputery na węgiel już dawno wyszły z użycia. Więc jest bardzo dobrze. Zagrałbym w pierwsze zwycięstwo w ciągu dnia, znaczy wygrałbym. Ale dopiero po 23 chyba będę miał. Więc dzisiaj tego nie zagram. Jutro zostawię sobie dzisiaj, żeby na jutro mieć. Ale może dziś uda mi się wbić 25 poziom. Byłoby miło. Potem 26 przez jakieś 2 tygodnie, 27, 28 i tak dalej, i tak dalej. Do 30 i potem rankedy bym trzaskał. Chociaż nie czuję się jakiś dobry na rankedy. To pewnie jakieś wysokie poziomy grają. Znaczy umiejętności, prawda? Pa, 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 pa. Znów mam 20 FPS-ów, nie kumam tego. Co jest z tym? Wideo. Medium. Dajmy na low. No. O, od razu 60 FPS-ów. Pięknie. A więc tak wygląda ten Blitzcrank. Skąd miał tyle kasy?
30 seconds until minions spawn.
Dobra, zaczynajmy.
Is my pleasure.
No właśnie, jak ty tańczysz? Uc, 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 uc. Dobra, nieważne. <laughs> A więc ta dwójka jest u góry, ja będę walczył z Ashe.
Minions have spawned.
A ten tylko czeka. Mały damage ma. Ale pod AP będzie szedł. Dobra, nie przyjmuję się nimi. Właśnie, nikt nie ma junglera. Pięknie. Po prostu muszę linię obserwować. O nie, Kassadin na mnie, tak? Dobra, i będę tylko dobijał, znaczy starał się tylko dobijać. Aj, nie zdążyłem. No kurczę. Farma mi ucieka. Strasznie długo atakuje. Dobra, sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Kaskę daj mi, daj mi. Skąd widzisz, że pod nim pojawia się ten? Czyżby powiedzieć, że to mnie tak zainteresowało? Skąd to wie? Ajajaj, leje mnie jak chce. Dobra. Ile ogólnie kasy potrzebuję jeszcze? 750 to jeszcze 250 kaski. Ale tak źle to nie jest. Dobra. Wow, wow, wow. Musiałem się lekko wycofać. Nie mam many. Nie mam... <laughs> Pięknie! Już się bałem. Mi chodzi tu tylko już o expa. Dobra, ja sobie poradzę.
Muszę ogólnie za minionami się kryć. Dobra, wycofam się. Jakby nie patrzeć, muszę się wycofać. Nie uzyskałem tych 700 kasy, więc na buty mi nie starczy. No dobra, nieważne. Jakbym dostał kogoś do pomocy. A, już mogę iść, dobra.
First blood.
Zobaczmy, jak to dalej wygląda. Nie wiem, jakim języku oni mówią. Widzę, że na każdej linii jakoś dajemy radę. Tylko moja linia jakaś taka bidna. Chociaż... On się teraz wycofa. A jeżeli ja bym to jakoś wykorzystał... Dobra, lejemy ich.
An enemy has been slain.
Tam pięknie dają radę. Ja już ulti mam. Mogę zerkać co jakiś czas, ile po HP mają, prawda? I wykorzystać się przeciwko nim. On już powinien do mnie iść. Tak do 1000... O, idzie. Kassadin. Osoba, która mi najbardziej nie pasuje stąd. Tak, on miał teleportację, strzał, splunięcie czy coś takiego, a jego ulti było... Nie pamiętam czym. Kurczę. Robimy ta, a i nie działa. Użyłem bardzo dużą ilość many, ale...
Przeżyłem! Przeżyłem z 30 HP. Fart! Albo nie, fart to głupio brzmi. Umiejętności! O, pięknie. Jaki on ma obronę na magię? 39. Ale już ma te budki. Czyli moja obrona też nic na nic się nie zda. Więc pójdę chyba... Dobra, na razie nie pozwólmy, żeby wieżę mi zniszczył, a potem będę myślał nad innymi rzeczami. On ma 7. poziom. Zaraz będzie miał pewnie 8. Kurde, on używa tej swojej takiej... A coś... Albo o to mu może chodziło. Uciekaj, tak, czym prędzej. Wow, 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 wow. Abracadabra. Nie udało się? Przeżył to? Szkoda. Ale mówi się trudno. Co? Jeszcze ma tyle HP? Skąd to? A, nie wyszło. Aj, nie w tym miejscu użyłem. Dobra, cofam się. Zakupię sobie to główienko. 995. Nie. Wow. Hehe. Hehe.
Killing spree.
Poszedł do was. Chyba.
Albo może po blue bym sobie poszedł? To by w sumie głupi pomysł nie był. Many by mi w ogóle nie brakowało tak często.
Ally has been slain.
Żeby nie było, pisałem SS. Idę po.
An ally has been slain.
Ta, super. Nie ma multi. Ha? Co za mózgi? Przecież napisałem SS.
For the unliving.
Nie wiem, co napisałeś. W sumie gówno mi to chodzi.
On.
Your turret has been destroyed. Killing spree.
Nie, karthus świetny jest do tego. Do dżungli.
I obey. Your wish.
Pięknie i farma. Idźcie do siebie, co panowie?
An ally has been slain. Slain.
Ile ma? 400 HP. Ja zabieram 280, to w sumie mało. A, za późno. Dobra, ja się odrodzę, przyjdę, użyję trzeciego. Potem czwartego skilla i...
Enemy has been slain.
Pięknie, już po nim. Dziękujemy. Buu.
For the unliving.
<laughs> O Boże, ci tak zwykle muszą się kłócić, ja takich ludzi nie rozumiem. Pięknie. Wymiana. Kill za killa. O, nie mogę się ruszać. Miałem blue. <gasps> Miałem blue. Ale 2-2, nie jest aż tak źle. Mogło być gorzej, mogło być lepiej. Zobaczmy, jak im tutaj idzie. Widzę, że wielką armię prowadzi. Pam, pa, pam, pa, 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 pam, pam, pa, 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 pam.
Their pain my pleasure.
Szczerze powiedziawszy, nawet ciekawie wygląda. Taka dzikuska. To jak zwykle ten bonus będzie, czego nigdy jeszcze nie wykorzystałem. A co tam? A, tego się nie korzysta. Muszę 1266, muszę o tym pamiętać. I co jakiś czas zerkać. SS. Pum, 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 pum. Rośnie.
Their pain is my pleasure.
Nie wiem, jak rośnie, ale dobra. Ulti i teraz tak. Raz, dwa, trzy i teraz lejemy wieżę. Wow. Good job.
I obey. For the unliving. Floating on
No i tak nie jaraj się tym. Jeszcze możemy to przegrać na spokojnie. Nie no, to ulti jakbym takie...
is my
Jak się zwiększy te obrażenia, to można strasznie wielkie ten.
for the living.
I lejemy to. Oni pełne HP. Dobra.
Has destroyed a turret.
Ja się teraz cofnę po blue.
Już się pojawił. Z 11. poziomem. Ja robię tak, wbiegam. Raz, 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 raz. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Raz, raz. I tak pomalutku.
For the unliving.
Odejdę sobie. Stać mnie w sumie, mogę się powoli cofać. O, wbiję tu w sumie. Z tym. Bo i tak się będę cofał.
My pleasure.
Uciekaj. Uciekaj. Ale korci, żeby podejść. Niech się rzucą w trójkę. O, tu gdzieś Ashe siedzi jeszcze. No ja czekam i czekam, niech podejdą.
Rampage.
Aj. Już mnie zabili? Aj. Bardzo szybko to zrobili. A w sumie zerknijmy jak. No. Może wezmę trochę więcej HP.
Jakby miał ulti, kurczę. Ale może będzie biegał z taką ilością HP jeszcze przez minutę. Nie, cofnął się chyba. <laughs> Skubany. Dobra, nie wiem jak inni, ale ja sobie idę jeszcze pofarmić. Wrócił pełne HP? Nie, jeszcze nie. No, dobra. 13 na 13, my mamy wieżę, oni nie. Odejdę sobie z minionami. To będzie tak. Raz. Raz. Troszeczkę mnie... Wow. Muszę się uciec sobie. Są trochę papierkowe, jakby nie patrzeć.
Your team has destroyed
O! Troszeczkę za późno z tym SS wyskoczyłem.
an ally has been slain.
Ale w sumie nie zerknąłem.
For the unliving.
Oni tam smoka widzę leją, niech go leją.
Their pain is my pleasure.
Ile ty masz HP? 480.
An ally has been slain.
Jakbyś miał mniej. Chociaż odrobinę.
Dobra, co mi szkodzi? I puu! Co jest? Co jest? Co jest? Co? Przecież miałem zabierać. Aha, jeszcze ochrona. Może dlatego. Fail. Już chciałem się rzucać. Dlaczego on jeszcze żyje? Ale dobra. 20 sekund. A ja 2-4-0. Oj, straszne staty, straszne. W sumie wszystko wina tego, że nie chodzimy razem, ale może kiedyś my to zrozumiemy. A jaka farma? Idę tam. A, Teemo poszedł, dobra.
Float on.
Aha, czyli gramy tak jakby 3 na 5, chociaż ma 1-2 i 1-4. No dobra, nieważne.
For the
Pewnie coś robią źle.
your
Lejemy, lejemy. Jakbym jeszcze użył ściany. Się odsunął. Aha, na niego to nie działa.
their pain is my pleasure.
A w sumie. Wiej, Fioro, wiej.
I obey.
Jeszcze po reda mogę pójść. Lejemy. Ściany używam. Ale nieważne. Dobra, cofnę się. Albo jeszcze nie.
Float on. Your wish.
Jeszcze 860. Dobra. Już mam.
For the
Albo jeszcze podejdę. No pro, no pro. A i nie tu. Dobra, piękna kasa.
is my
Darmowa nawet. Pójdę jeszcze do farmy. A potem po Blasting Wand.
Dobra, i cofam. Nie wiedziałem, czy ktoś miał z nich mało HP. Bym użył ulti. Ale na Warwicka mógłbym się przejść. I nawet to zrobię. <laughs> Uwaga. Gdyby jeszcze tak się nie robił takich błędów, ale dobra. Angielski też nie jest moją mocną stroną, więc nic nie mówię. A ten sobie stoi, to i farmi. Więc spróbujmy go zabić.
Dominating.
Tak, uciekaj kolego, uciekaj.
Double kill.
Niech myśli, że uciekam. Lejemy cię, lejemy. Lejemy cię, lejemy. Dobra. A jak to tu wygląda? Aj, nie tu, gdzie, nie tu chciałem użyć.
Your team has destroyed.
Jeszcze Asze mi została. Do spróbowania. Niech myśli, że uciekam. Bo w sumie uciekam. Nie! A, dobra, nieważne. Uff, tak więc to jest koniec. Pa, pa.